Ja jakiś czas temu złożyłam e, prośbę do pana burmistrza o doświetlenie naszego przejścia przy ulicy Sikorskiego trzy i to przejście zostało doświetlone, dzięki bardzo, z tym, że to przejście jest y, sła- słabej mocy, tak? Więc y, y, moje pytanie, czy pan burmistrz planuje, żeby tam to doświetlenie po prostu wzmocnić?
Już odpowiem. Tak, to było oświetlenie, które, że tak powiem, testowaliśmy i uznaliśmy, że ono jest za słabe, tak? I będziemy, będziemy albo instalowali takie, jak jest na drodze powiatowej, chociaż ono też ma pewne wady, dlatego na dzień dzisiejszy myślę, że do testów weźmiemy jeszcze jedne urządzenia, ponieważ my możemy to zakupić z wolnej ręki, tak? Czyli nie musimy robić przetargu, ale robimy w ten sposób, że chcemy wybrać takie, które byłoby najbardziej efektywne i najbardziej bezpieczne i najlepsze. Jak pani sama wie, ono nie do końca spełniało, bo oglądaliśmy to wspólnie z naczelnikami i uznałem, że ono jest zbyt słabe, że, że ono nie, nie do końca spełnia swoją rolę. Uważam, że te, te oświetlenie, które jest na drodze powiatowej na ulicy Konstytucji trzeciego Maja, jest o wiele lepsze. Mamy natomiast jeszcze jedną, jedną firmę, która produkuje czy, czy importuje, bo nie wiem, jak to jest do końca, inny rodzaj oświetlenia, który, który działa w podobny sposób jak ten, tylko ma zupełnie inną moc halogenów, inne rozproszenie i inne reflektory. W związku z tym, że możemy to zrobić, to zrobimy to. Jesteśmy na etapie w tej chwili rozmów z firmą. Jeśli się zgodzi, to zamontujemy, obejrzymy. Jeśli nie, no to już nie będziemy dalej ciągnąć tego tematu, tylko jeśli będzie lepsze od tego, które jest na drodze powiatowej, czy, czy no bardziej tak, bo, bo tamto też ma pewne wady. Za blisko nie można ustawić i dopiero praktycznie ono się zapala, jak się wchodzi, wchodzi. Chyba że ktoś wie i ręcznie sobie naciska, nie? No i tak to działa ta fotokomórka. Natomiast, natomiast zobaczymy jeszcze te, te, to jedno, ten produkt. Jeżeli on będzie lepszy od tego, który był u nas i od tego, który jest na powiecie, to wybierzemy ten. Jeśli nie, to wrócimy do tego, który jest w powiecie i postaramy się zainstalować to w tym roku, bo środki mamy zabezpieczone na ten cel. Dziękuję.